Twórcy moich ulubionych zamienników Joy-Conów zrobili coś dla fanów gołej konsoli. Mobapad B dziesięć. Jest to jedno z najcieńszych etui na rynku. Powiem szczerze, że jestem mega fanem tego logo. Etui otwiera się na taki zatrzask, a zawiasy zachowują się stabilnie. Tylnia ścianka jest przeźroczysta, taka powiedzmy mleczna, a górna jest nieprzeźroczysta. Konsola spasowana jest niemalże idealnie, jest delikatny luz, ale po zamknięciu jest to mało odczuwalne. Zatrzask zamyka się bardzo pewnie. Po włożeniu konsoli z tyłu widać ładnie logo Nintendo Switch dwa. Główna zaleta, mega mobilne i cienkie etui. Widać to z każdej strony, a klips na tyle mocno siedzi, że nie powinien sam się otworzyć. No i tworzywo jest bardzo sztywne. Porównanie grubości razem z konsolą, klipsik trochę dodaje grubości, ogólnie jakość na plus. Jedną z zalet jest zdjęcie w dolnej części od gniazda U S B, a wadą chyba to, że nie ma żadnego miejsca na kartridże. Bym to pogrubił, zrobił na to sloty. Podsumowując, dla każdego, kto lubi grać na natywnej gołej konsoli, to świetne rozwiązanie. Jeśli jednak używasz jakichś innych akcesoriów, to nie jest dla Ciebie.